Dla mnie charakterystyczną rzeczą była moim zdaniem manifestem takim tej formuły myślenia o polityce, o Polsce i zmieszczeniu się w Polsce jest książka, którą napisał Adam Michnik dawniej, książka nosząca tytuł bardzo wymowny Kościół, Lewica, Dialog. Otóż to jest ciekawa książka, bo po pierwsze Adam, mogę tak powiedzieć, bo się znałem przecież z czasów opozycyjnych, Adam tam pisze, zdefiniował, jak należy nazywać jego środowisko. Mówi, że to jest lewica laicka. Tak? Laicka, to nie jest wymysł jakichś przeciwników tego środowiska. I dalej mówił, że potrzebny jest taktyczny sojusz z hierarchicznym Kościołem, taktyczny sojusz, ponieważ dzięki temu sojuszowi będzie można no, ten skostniałą biurokrację PZPR-owską jakoś usunąć i Polskę Ludową zreformować, bo to chodziło o reformę przecież, o socjalizm z ludzką twarzą, proszę Państwa, a nie o niepodległą Polskę. Ta niepodległa Polska tam nie pada. Niepodległość w ogóle jest pojęciem, które to środowisko nie używało, uważało, że jest szkodliwe. Ale co mówi Adam Michnik w tej swojej książce? On mówi tak, że kto jest największym przeciwnikiem lewicy laickiej? Wcale nie ten biurokratyczny aparat, jakby można sądzić. Nie, największym przeciwnikiem jest polski totalitarny nacjonalizm.
Narodowcy.
To się tak nazywa. I to miało konsekwencje. To brzmi, dla nas to brzmi zabawnie, ale to zabawne nie było. Dlatego, że kiedy my zaczęliśmy tworzyć Konfederację Polski Niepodległej, pojawiła się jakby inna opcja polityczna, odwołująca się bardzo mocno do patriotyzmu, acz nie do nacjonalizmu. My nie byliśmy nigdy formacją endecką. Ja sam nigdy nie czułem się narodowym demokratą. Ja zawsze mówiłem, że jestem blisko Piłsudskiego i tradycji pierwszej Rzeczypospolitej bardziej. Otóż i my z taką formułą wyszliśmy, prawda, bardzo niepodległościową, mówiąc, że niepodległość Polska powinna odzyskać i odzyska za naszą sprawą i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Tak jak pisaliśmy, to był 89 rok. I wtedy pojawił się tekst, który napisał nieżyjący już publicysta związany ze środowiskiem Jacka Kuronia Adama Michnika, Jan Walc. Tytuł tego artykułu brzmiał: Drogą podłości do niepodległości.
Brawo.
No taki był tytuł. I w związku z tym my byliśmy cały czas oskarżani o to, że jesteśmy no właśnie tym zagrożeniem. Znaczy obawy, które się pojawiły, które były może jakoś u podstaw również tych rozmów Okrągłego Stołu, to były takie, że to środowisko tak zwanej opozycji, ja cały czas mówię, że to nie była opozycja, bo my nie byliśmy w żadnym systemie, my byliśmy przeciwko temu systemowi, więc jak to można nazwać opozycją? Otóż, więc to ugrupowanie, to środowisko określane ogólnie jako korowskie, ono się bało Polaków.
Ponieważ ta polskość kojarzyła się im, nie wiem, z ONL-em, z gettem ławkowym, no, z narodowcami, którzy, nie wiem, atakują sklep, który jest własnością jakiegoś Żyda. Przecież mieliśmy przed wojną dużą mniejszość żydowską, prawda? I było wielu kupców, którzy byli żydowskiego pochodzenia. Więc i były oczywiście awantury, prawda? Bo zawsze jak ktoś sprzedaje, to może sprzedawać taniej, tak? A jeżeli sprzedaje, no to dlaczego mamy ja nie...
No dobrze.
Więc to tego typu rzeczy. Na początku Rzeczpospolitej 2,5 Adam Michnik pisał takie teksty, że nam grozi jakaś iranizacja, rząd ajatollahów, tak? No to ajatollahów tam wtedy pokazywano ZChN, Bogu ducha winny, jako tych ajatollahów, bo oni się odwoływali silnie jakby do narodowej tradycji.
Tak. Teraz z niektórymi z tych ajatollahów się bardzo kochają.
No tak, bo to następują zmiany, no, w postawach ludzi, ale jeżeli idzie o kierunek, to myślę, że tu się nic nie zmieniło, tak? Bo jak się pojawia słowo narodowcy i nie daj Boże jeszcze w tle Roman Dmowski, to ujawniają się wszystkie demony, prawda, w głowach tych ludzi i oni się boją, że to za chwilę ktoś przyjdzie i będzie im, nie wiem, coś robił niedobrego, tak? No, a jeszcze do tego napędzają się tymi takimi różnymi opowieściami tam o Jedwabnem i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że to może nawet myślę, że to jest jakiś strach realny.
Ale wróćmy do tej myśli.
No, no.
Do tej myśli i rzeczy, którą Pan powiedział chwilę temu, to znaczy do tego odwoływania się przez Pana bardziej do tradycji pierwszej Rzeczpospolitej niż drugiej.
Mhm. Tak, tak, tak.
Bo ja rozumiem, że Rzeczpospolita druga i pół to jest to pół,
Tak, to jest bardziej to pół, tak.
to jest to po PRL-u, a ta druga to ta tradycja, która niby tam miała być 1839 drugiej Rzeczpospolitej.
Tak, tak, tak. 1839. 1839.
Dlaczego pierwsza Rzeczpospolita bardziej niż druga?
No tak, ja może powiem, dlaczego ja nie jestem zwolennikiem poglądów narodowo-demokratycznych, czyli poglądów Romana Dmowskiego, którego uważam za wybitnego męża stanu, od razu podkreślam, i bardzo cenię jego dorobek i to, co on zrobił, zwłaszcza na konferencji w Wersalu. To niewątpliwie jest wybitny Polak. Godny ulic i pomników, na pewno. Natomiast dlaczego mówię, nie jestem zwolennikiem jego koncepcji? Otóż koncepcja narodowej demokracji przyszła w momencie, kiedy pojawiła się bardzo silna tendencja nacjonalistyczna w Europie.
Mhm.
Mianowicie przekonanie narodowe o tym, że jesteśmy kimś wyjątkowym, stawało się tak silne, że deprecjonowało inne narody.
Mhm.
I w związku z tym Jeżeli chcemy w taki sposób kształtować obraz naszego narodu, no to wiadomo, że ci inni nam zagrażają. Tak? Bo oni też chcą być lepsi od nas, tak? I uważają, że są lepsi. I pojawiło się na terenie dawnej Rzeczypospolitej, tej pierwszej, pojawiły się konflikty, których przedtem nie było. Rzeczpospolita pierwsza bowiem to było państwo, które było nie tylko polskie, dlatego że my stworzyliśmy pewną unikalną formułę jako Polacy współdziałania z innymi narodami, nie przymusem, nie okupacją, tak?
Mhm.
Zjednaliśmy dla idei wspólnego bytowania w jednym państwie, były one dwa, ale połączone, tak? Warstwy wyższe innych narodów. Chodzi o Ruś.
Taka organiczna konfederacja.
Tak, to znaczy to jest, gdyby Unia Europejska nawiązywała wprost do tradycji, jaka była w pierwszej Pospolitej, to być może byłoby lepiej niż jest obecnie. I to jest, powiedzmy, i to była pewna wizja funkcjonowania Rzeczpospolitej. No i że polskość wtedy, w tamtym czasie, to było coś więcej niż Polska. To było coś więcej niż Polska. Biorąc pod uwagę to, jak się to państwo...
I to chyba nie, i chyba więcej niż naród, prawda?
Bezwzględnie, oczywiście.
Prawda? Bo przecież do tej polskości się przyznawali i Rusini.
Oczywiście, znaczy to było takie przecież powiedzenie, tak? Gente Ruthenus natione Polonus, czyli rodu ruskiego narodowości polskiej. Tak? No, ja jestem przykładem takiego Polaka, prawda? Bo przecież ja jestem w połowie Rosjaninem, gdyby trzymać się nacjonalnej rzeczy.
Czy to nie jest troszeczkę podobne rozwiązanie, jakiego sobie wypracowali Amerykanie, którzy w ten sposób funkcjonują, prawda?
Tak, tak, to znaczy ja sądzę nawet, że pewna sympatia, która jest Polski do Amerykanów i odwrotnie, bo spotykam się z tym, może mieć podglebie w czymś takim również, no w pewnej mentalnościowej jakby sferze. I to jest kwestia taka. I teraz co się stało w 18 roku i nam się nie udało? Otóż Piłsudski był, mówili o nim jego przeciwnicy, że był anachroniczny, tak? Że to taki szlachciura, szlagon i tak dalej. Otóż on był wychowany i chciał tę tradycję tej Rzeczpospolitej pierwszej przywrócić.
Mhm.
Przez wobec tego zwolenników już tej orientacji nacjonalnej, narodowej, był oskarżany o to, że jakby zdradza naród polski. No bo jakżeż Wilno, stolica Litwy. Przecież wiadomo, że to jest Polska.
Mhm.
Tak? No. Czy może być stolica Litwy, w której mówią po polsku? On mówił o sobie, Piłsudski, jestem Litwinem. Przecież nie w takim sensie, jak rozumieją to obecni nacjonaliści litewscy.
Ale z drugiej strony przecież tak naprawdę przyłączenie Wilna do Polski to był majstersztyk Piłsudskiego, nikogo innego.
Tak. No tak, ale on, znaczy tak, on to musiał zrobić niestety, a to dlatego, że no znowu nie, Koncepcja, którą prezentował Piłsudski w 18 roku, nie znalazła wystarczająco silnych partnerów do tego, żeby można było wrócić do Rzeczpospolitej rozumianej tak, jaką Rzeczpospolita była w okresach pierwszych, w tym przedrozbiorowym. Otóż tak, no, nie mieliśmy partnerów jako Polacy po stronie litewskiej, tu absolutnie tutaj nie było. Mieliśmy słabego partnera po stronie białoruskiej, słabego bardzo. I mieliśmy podzielonego partnera po stronie ukraińskiej. Znaczy, że Ukraińcy, którzy jakby pochodzili z Kijowa, byli skłonni do tego, żeby Rzeczpospolitę jakby wspólnie stworzyć, natomiast Ukraińcy z Galicji tak zwanej, Galicji Wschodniej, czyli czy z Małopolski Wschodniej później przed wojną, byli antypolscy i uważali, że Wielka Ukraina może być tylko, jeżeli będzie wroga Lachom, tak? I w związku z tym pojawiła się sytuacja dramatyczna, ponieważ pojawiły się co najmniej trzy narody, które uważały, że na tym samym terytorium mogą zrobić tylko swoje państwa narodowe. Tu nie było miejsca na kompromis. Tak? No i efekt był tego taki, że zaczęła rozgrywać element siły. Znaczy kto silniejszy, no ten będzie, no Polska była najsilniejsza. W związku z tym Polska zajęła Kresy, czyli zajęła pół Białorusi, zajęła no, zachodnią Ukrainę, jak się dzisiaj mówi, tak? I Wilno, które było stolicą, historyczną stolicą Litwy. Tak? No, w związku z tym wykopaliśmy sobie doły do nie. Ale pytanie, czy można było w ogóle się inaczej zachować?
No, wydaje mi się, że nie.
Że nie.
Jeżeli byśmy tego nie zrobili, to pozostalibyśmy bez Wilna, bez całej wschodniej części, a i tak mielibyśmy...
No to Polska małym kadłubkiem, bez Wilna, bez Lwowa, tak. Tak, oczywiście. Tak, więc mówię, więc to jest jakby, to była sytuacja bez wyjścia. Ale to jest sytuacja bez wyjścia, która, mam nadzieję, że poprzez doświadczenia 1939 roku i tego, co się stało, że komuniści potem tutaj przyszli i Sowieci, że może czegoś nas wszystkich nauczyła. Może. Ja znowu, jak pan widzi, jestem bardzo ostrożny, bo ja widzę, jak zachowują się elity litewskie niestety obecnie.
No tak.
Tak? Polacy są tam traktowani znowu jak wrogowie i próbuje się na siłę zlituanizować Wileńszczyznę, która jest językowo, mentalnie i narodowo polska. Jest polska. Ja znam świetnie te strony i Wilno krzyczy każdym kamieniem, że jest miastem polskim. Tak? Ale jednocześnie ono historycznie jest miastem litewskim. My jako naród się z tym pogodzili.
Litwini nie mogą się pogodzić z tym, że do tego miasta mają prawo również mieszkający tam Polacy. I dopóki tego nie zrozumieją, to jest jeden kłopot.
No, ta agresja jest wywołana przez strach, pewien rodzaj strachu, prawda?
A drugi kłopot to jest Ukraina. Tak, to jest nie tylko, to nie wiem, czy nawet strach.
Przed silniejszym partnerem.
Są jeszcze jakieś resztki tego powiedzmy źle pojmowanego nacjonalizmu, bo nacjonalizm w pewnych sytuacjach jest przecież pozytywnym zjawiskiem. I druga kwestia, <coughs> Ukraina. Podobnie. Jeżeli pojedziemy do Kijowa, ja miałem świetne kontakty, jak kierowałem w Ministerstwie Obrony tam tym moim działem i spotykałem się tam z tymi ukraińskimi moimi odpowiednikami. Była pełna współpraca, zrozumienie i absolutnie dobre relacje. I fatalne sytuacje, jeżeli się pojechało na tak zwaną zachodnią Ukrainę, czyli do Lwowa i tak dalej. Tradycja wyraźnie antypolska, no, nawiązywanie do bandziorów od Bandery, prawda? I no, których największą zasługą, zdaje się, było to, że wyrżnęli Polaków w okrutny sposób na Wołyniu i nie tylko na Wołyniu, bo trzeba pamiętać, że mordy banderowców objęły znacznie szerszy teren, tak? No i znowu pojawiło się to samo. I znowu mamy to samo pytanie. I teraz jest kwestia taka. Ja się zastanawiam, czy i na ile, bo wiadomo, że nie wchodzi się do tej samej rzeki, tak? Ale czy istnieje ciągle, czy stoi przed nami Polakami znowu szansa, czy istnieje taka szansa, biorąc pod uwagę te wszystkie doświadczenia i biorąc pod uwagę również i to, że no, zachowujemy się, jeżeli idzie o naszych wschodnich sąsiadów, dość oszczędnie i wstrzemięźliwie, bym powiedział, tak? Mimo że krwawi serce moje, kiedy jadę do Lwowa czy do Wilna, ale przecież nie obnoszę się z tym i nie mówię, że pójdę tam i będę im to odbierał. Otóż, czy istnieje szansa, aby jakby wrócić do pewnych relacji, które były i które stworzyły tamtą Wielką Rzeczpospolitą? Bo niewątpliwie w tym miejscu w Europie potrzebna jest silna wspólnota wielonarodowa,
Mhm.
połączona swoją historią, połączona pewną tradycją, połączona pewną cywilizacją, bo to jest dla nas tu wspólne, jeżeli tylko to dostrzeżemy, i połączona również wspólnym interesem, mianowicie bezpieczeństwem nas wszystkich zagrożonych, tak czy inaczej.